Cześć, witajcie moi drodzy. Sieć internetowa jest niezbędna nam, graczom, aby móc sobie pograć online z waszymi znajomymi, czy po prostu cieszyć się rozrywką internetową. Natomiast tutaj mamy dwa obozy. Jedni to jest tylko i wyłącznie kabel, a drudzy to jest tylko i wyłącznie Wi-Fi, no bo po co ciągnąć sznury? No ale moi drodzy, mimo wszystko nie każdy sobie może pozwolić na kabel, więc wielu z Was jest zmuszonym do Wi-Fi. Ale co w przypadku, gdy na Waszym sprzęcie ten Wi-Fi nie domaga i macie tragiczne prędkości? Wtedy trzeba zmienić sprzęt. No i w tym materiale pokażę Wam sprzęt od MSI, który to jest stopki, ale też wspiera najnowsze standardy. Przedstawiam Wam więc dwóch bohaterów odcinka, czyli kartę Wi-Fi AXE 5400 wspierającą najnowszy standard Wi-Fi 6E oraz router Radix AXE 6600 również wspierający standard Wi-Fi 6E. Ogólnie skupimy się na samej karcie, nie na routerze, natomiast aby móc w pełni wykorzystać potencjał tej karty, niezbędny mi był router wspierający właśnie standard Wi-Fi 6E. Zapraszam więc na odcinek. No dobrze, ale co to jest to słynne Wi-Fi 6E, które tu widnieje na pudełku? Jest to nowszy standard od Wi-Fi 6, które nam jest już dobrze znane i obejmuje takie m.in. nowości jak kolejny zakres pasma. Dobrze każdemu znany zakres pasma 2,4 oraz 5 GHz jest już z nami od lat i można powiedzieć, że praktycznie wszyscy mamy takie routery w domach. Ale pasmo 6 GHz to jest totalna nowość. I w tym materiale przekonamy się oraz przetestujemy, czy to pasmo 6 GHz daje nam jakieś wymierne korzyści z racji chociażby prędkości czy pingów, jakie uzyskujemy na takim zestawie, czyli ta karta plus ten router. Przechodzimy więc do testów. Jeszcze zanim przejdziemy do omówienia wyników testów, tutaj widzicie mój główny router od Orange, defaultowy, wsparcie dla Wi-Fi 6, dwuzakresowy i z niego idzie LAN-em internet do tego potworka z aż 6 antenami. Jest to ten router, który wcześniej widzieliście na materiale, wsparcie dla Wi-Fi 6E, 6 GHz. Więc tak na dobrą sprawę te routery są obok siebie i będziemy porównywać między nimi właśnie, jak to wypada. Ok, moi drodzy, zaczynamy testy. Pierwszy test do mojego routera, który widzieliście na samym początku defaultowo od Orange. Sieć, jak widzicie, jest to chemik podkreślnik YouTube. Tutaj poniżej widzicie już, że router od MSI bije na trzech pasmach: 2 GHz, 5 GHz oraz 6 GHz. Dlatego zaraz się do niego przepniemy, ale zobaczcie, jak to wypada na routerze od Orange. Oczywiście jesteśmy podłączeni na 5 GHz. Ja mam sieć 1 gigabit. Wiadomo, nie zawsze ten 1 gigabit będzie dostępny, znaczy internet u mnie jest dostarczany w formie 1 gigabita. Wyniki, jak sami widzicie, 862 na 306, ping 3 milisekundy. Przepnijmy się teraz na sieć od MSI, a bardziej na router od MSI 6 GHz. Cały czas tutaj mówimy o tym donglu, który jest wpięty poprzez USB do front panelu USB 3.0, żeby nie było, że coś nas ogranicza. No i puszczamy mu speed testa. I jak sami widzicie, różnic jako tako wielkich nie ma. Przypomnę jeszcze raz, teraz jesteśmy podłączeni do routera MSI na 6 GHz. Ogólnie rzecz biorąc, nie spodziewałem się, że będą jakieś dramatyczne różnice z tego tytułu, że mój router, ten defaultowy, zawsze sobie tutaj radził. Jest co prawda no, kilka ścian i kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt metrów tak w linii prostej między umiejscowieniem u mnie routera a samym odbiornikiem przy komputerze. Natomiast przejdźmy teraz do bardziej praktycznego testu, bo jednak jak się spodziewacie, nikt nie będzie taszczył peceta z takim odbiornikiem na USB. Więc chodźmy do laptopa i wspólnie zobaczmy, jak to się prezentuje. Tak więc, moi drodzy, podłączyłem tego dongla od MSI do mojego laptopa z procesorem i7 13 generacji, więc no, nie jest to słabo wydajny sprzęt. I jak sami możecie teraz zauważyć na screenie, wyniki są no, dość znacząco odmienne. Jeżeli chodzi o moją sieć Wi-Fi 6, to tutaj download to było około 170, upload 300, ale ping 12 milisekund. W przypadku już Wi-Fi 6E było to zdecydowanie więcej, bo 390 na upload 306 i ping tylko 5, więc różnica jest dość duża. Ale też zobaczmy, jak to będzie się miewało, gdy przejdziemy jeszcze trochę dalej, a nawet wyjdziemy z mieszkania. Czy ten zasięg Wi-Fi 6E będzie większy względem Wi-Fi 6, czy też nie. Dla wszystkich sceptyków moich testów pokazuję Wam teraz screena, gdzie widzicie, że defaultowa karta Wi-Fi w tym laptopie była wyłączona. Przechodzimy więc do pomiaru, który zrobiłem przed blokiem. 8,692 metra do mniej więcej punktu, gdzie właśnie stały w sumie oba routery. No i po lewej macie router od Orange, po prawej od MSI. Różnica jest tutaj kosmiczna, w szczególności patrzcie na ping, dwa razy mniejszy, no nie wspominając o downloadzie, który jest dużo, dużo wyższy. Przechodzimy do pomiaru maksymalnego, jaki udało mi się złapać sygnał Wi-Fi, tak żeby to w miarę miało sens. Tutaj było to 21,131 metra. No, znowu Orange dużo gorzej niż MSI, choć upload na Orange wypadł lepiej, ale pingi znowu lepsze na MSI na sieci 6 GHz. No i przejdźmy na drugą stronę bloku, czyli dużo więcej przeszkód, dużo więcej ścian. No i tutaj o dziwo wypadł lepiej router od Orange, ale tylko pod kątem uploadu i pingu. Jeżeli chodzi o download, znowu MSI było lepsze. Skoro już znamy wyniki testów, to skupmy się jeszcze na sekundę na samym produkcie, bo nie wspomniałem Wam na początku. Tak wygląda nasza karta Wi-Fi. Jest oczywiście tutaj rozkładana antena, możemy ją sobie, o tak połowicznie nawet rozłożyć. Jest na USB-A, pozłacane, żeby było bardziej premium. Natomiast co do tego nie mam żadnych zastrzeżeń. W zestawie W pudełku otrzymujemy już oczywiście papierologię oraz taki stojaczek, można by to ująć, na antenę, coś takiego na kablu. I no, sami widzicie, że ten kabel jest bardzo gruby i niestety jest bardzo sztywny. Nie wiem, dlaczego producent tutaj zastosował tego typu kabel. Tutaj nie idzie jakiś gigantyczny transfer, więc nie sądzę, że był potrzebny aż tak gruby przewód, a przez to, że on jest taki gruby, to nie jest elastyczny i ciężko się go układa. Zresztą moim zdaniem to nawet nieestetycznie wygląda na samym biurku, dlatego ja bym tutaj ten element po prostu zmienił. Natomiast, moi drodzy, musimy sobie o jednej dość drażliwej kwestii powiedzieć teraz. Wi-Fi 6E z pasmem 6 GHz to jest zdecydowanie kolejny etap rozwoju sieci Wi-Fi oraz przyszłość. Natomiast na dzień nagrywania tego materiału nie jest to przyszłość w Unii Europejskiej. Dlatego, że o ile w Azji czy w Stanach Zjednoczonych tamtejsze systemy mogą wykorzystać pełne pasmo związane z tym 6 GHz, bo jest to od niecałych 6 do ponad 7 GHz. Przez co szerokość samego pasma pozwala nam na podłączenie się bardzo wielu urządzeń bez zakłócania się, czyli to, co jest największym problemem tych niższych pasm. Natomiast na dzień dzisiejszy Unia Europejska nie pozwala wykorzystywać tak szerokiego zakresu pasma i mniej więcej szerokość pasma jest podobna jak w przypadku 5 GHz, przynajmniej tyle, na ile ja się dowiedziałem.
Natomiast, moi drodzy, będąc już tak w 100% precyzyjnym, są to obostrzenia związane z Unią Europejską, a nie z samym produktem od MSI. Jeżeli odpowiednie dyrektywy Unii Europejskiej zostaną zniesione i uwolnione zostanie pełne pasmo tych 6 GHz, czyli do wartości ponad 7 GHz, jeżeli chodzi o właśnie tą technologię, to na pewno moim zdaniem tutaj się pojawi odpowiedni update do samego routera i będziecie mogli korzystać już z pełnego pasma, cieszyć się pełną możliwością Wi-Fi 6E. Podkreślam jeszcze raz, ograniczone nie jest urządzenie, tylko ograniczona jest Unia Europejska. Urządzenie to samo dokładnie działa na innych rynkach, na pełnym paśmie. Tutaj zostało to po prostu pewnie softowo zablokowane na czas, dopóki Unia nie uwolni tego pasma.
Natomiast nie zrozumcie mnie źle. Takie rzeczy nie kupuje się na rok czy dwa, tylko na dłużej, więc jeżeli stoicie przed wyborem, czy zostajecie zmuszeni do upgrade'u waszej sieci bezprzewodowej, to ja bym na waszym miejscu właśnie zainwestował w coś już troszeczkę z wyższej półki, coś, co będzie wspierało najnowsze standardy, coś, co posłuży Wam na zdecydowanie dłużej niż jakbyście wybrali dużo tańsze urządzenia. Ja osobiście jestem zadowolony z tego dongla, nie sprawiał on większych problemów. Jedyny problem według mnie jest to, że ten przewód, który już wcześniej wspominałem, jest bardzo gruby i słabo się układa, ale samo urządzenie jako w sobie Nie sprawiało żadnych problemów. Moim zdaniem MSI powinno jeszcze pójść o krok dalej i wypuścić nie tyle karty Wi-Fi na USB, co też na PCI Express.
Tutaj, moi drodzy, małe sprostowanko, dlatego że owszem, o ile karta na PCI Express jest fajna i nie zabiera nam portów USB w naszym PC-cie, tak w żadnym stopniu nie wepniemy ją do jakiegokolwiek notebooka. MSI tutaj poszło po prostu drogą maksymalnej kompatybilności, dlatego w pierwszej kolejności wyprodukowało kartę wspierającą Wi-Fi 6E właśnie na USB i tutaj warto podkreślić, że są oni pionierem, jeżeli chodzi o taką kartę właśnie na USB wspierającą Wi-Fi 6E.
Tak więc, moi drodzy, podsumujmy sobie już moduł AXE 5400 od MSI. No, nie sprawiał mi on żadnych problemów podczas moich testów, nie było problemów większych z łącznością, nie gubił zasięgu, przepustowość była maksymalna w miejscach, gdzie oczywiście byliśmy w miarę blisko od routera. Natomiast pamiętajcie jedno, żeby móc wykorzystać pełen potencjał tego cudeńka, tak to można by ująć, trzeba mieć odpowiedni router. No i tutaj taki na przykład AXE 6600 byłby idealny. Oczywiście nie musi być to router od MSI, może być to od jakiejkolwiek innej firmy router, który wspiera standard Wi-Fi 6E. Natomiast no, u mnie akurat tak padło, że miałem oba urządzenia od MSI. Czy ja polecam ten moduł? Tak, choć uważam, że jest on za drogi. I czekamy nadal na dalsze obniżki cen standardu Wi-Fi 6E oraz dalsze rozwijanie się tej technologii. Przypominam, że w Unii Europejskiej mamy pewne obostrzenia, więc takiego full, full potencjału Wi-Fi 6E, a bardziej pasma 6 GHz nadal nie jesteśmy w stanie osiągnąć, ale wszystko idzie ku dobremu, aby to się zmieniło w najbliższej przyszłości. Moi drodzy, linki do wszystkich omawianych dzisiaj produktów macie standardowo w opisie tego materiału. Gorąco Wam zachęcam do sprawdzenia opisu. Tam znajdziecie również wiele ciekawych informacji. W tym materiale to by było na tyle. Jeżeli się podobał, będzie mi niezmiernie miło, jak zostawicie po sobie łapeczkę w górę, subskrypcję, co by nie ominęły Was kolejne filmy właśnie na tym kanale. Z mojej strony to było tyle. Mówił Chemik. Do zobaczenia. Do usłyszenia.